Powitać tak szybciutko, tak prędziutko. Dzisiaj mamy na tapecie wolną energię. I ten eksperyment udowadnia tutaj to, iż za pomocą lasera każdy z nas może sobie zobaczyć, jak to wygląda. I zwróćcie tutaj uwagę, jak to wszystko żyje, jak udaje się to zbliżyć. No, aparat nie jest doskonały. Gołym okiem widać to doskonale, te rozbłyski, tą walkę po prostu tych wszystkich cząsteczek, cząsteczek w promieniach tego lasera. Laser ma pięć tysięcy miliwatów i specjalnie go kupiłem do tego eksperymentu, iż widziałem, iż takie, takie rzeczy są, natomiast widząc to gołym okiem po prostu jestem zszokowany. Wielu wynalazców udowadniało to, iż można z eteru pobierać dowolne ilości, miliardy megawatów. Niestety, knury, które rządzą tym światem, nie dopuszczą do tego. Doskonale o tym wiecie. Sieci przesyłowe, transformatory, wielkie elektrownie i straty w sieci, za które płaci konsument ostateczny. I ten eksperyment, oczywiście ktoś powie, to kupa kurzu, to nie jest kupa kurzu, ja na wszystkie sposoby bawiłem się parę dni i na dworze, i w domu. Wszędzie jest tak samo. Wszędzie te cząsteczki w promieniach tego lasera żyją. Po prostu wyglądają jak żywe. Cały czas ten balet trwa we wszystkie strony. Jest to niesamowite. I to jest właśnie to, za co została zniszczona Tantalia. Za wolną energię. Na starych fotografiach, pocztówkach widać co chwilę właśnie te słupy. Te słupy, te anteny, które potrafiły, to jest wynalazek Nikoli, które potrafiły tą energię pobierać bez szkody dla środowiska, dla kogokolwiek. Zostało to wszystko zniszczone, stłamszone, tylko po to, żeby banda kilkuset osób na świecie mogła trzymać wszystkich za ryj. I robią to. I możecie sobie zobaczyć, popatrzeć, jak to wygląda. Nie jest to eksperyment doskonały, nie jest to eksperyment naukowy, jest to taki eksperyment domowy. Ale pokazuje to, co nas otacza, czego nie widzimy, do czego jesteśmy przystosowani. I to tyle. No, nie będę się tutaj wielce rozdwajał, potrajał, bo nie o to chodzi. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę, możesz zasubskrybować. Ale temat jest gruby, temat jest tabu, nie wolno o tym mówić. Myślę, że film w pewien sposób pokazuje to, co po prostu jest zakazane. Do widzenia, cześć.